Oj, za dużo. Dobrze, teraz. 106, 106 i 137.
Proszę bardzo, proszę na 106, tak? 106? To jest pan z numerem 1. Prosimy na scenę. A. To ja podejdę. A dobrze, dobrze, zostawcie go, dobrze? Mamy na razie 103. Kto ma numerek 103? Jest pani, prosimy na scenę. 101. 101. Jest? Kto ma? Jest. A znowu kobiety przeważają, zresztą jak ich jest więcej, to i mają większe szanse. Wojtek, chodź tu Wojtek, o mam, patrzcie, stoi taki Wojtek, pociągnij dwa numery. Tak, pomieszaj sobie tak, o tak, dobra. 100. Jest, prosimy na scenę. I 139. 139 ma ktoś? Może się tak trafić, ponieważ numerków było więcej. Nie ma 139. Jest? Jest. I jeszcze Pani Jasiu, pani na Sylwestra losowanie, pani Jasiu. Proszę bardzo. Proszę bardzo. To jest szefowa, która wam dzisiaj przygotowała i placki, i gorące danie. I teraz jeszcze uszczęśliwi. 190. Jest pan Jezierski Jan, tak? I jeszcze jedna osoba. 35. Ma ktoś 35? Nie ma, to pociągnijmy jeszcze jeden. 173.
Jest? Jest? To prosimy Panią następnie. Dziękujemy. Mamy wylosowane wśród Państwa 8 osób, które będą walczyły o radiomagnetofon. Tam jedna osoba miała nieco droższą nagrodę, bo miała telewizor za 13 milionów. Dzisiaj jest nagroda dużo, dużo tańsza, ale wykorzystamy ją również do tego celu. Państwo otrzymali żarówki. Tu jest 8 oprawek i teraz w kolejności, jak żeście wylosowali, będziecie podchodzić Państwo i wybierzecie sobie w któreś miejsce i wkręcicie tą żarówkę. Proszę bardzo, Panie Czachowicz. Proszę bardzo. Niech patrzy, niech patrzy, ale ręczę wam, że ona tam nic nie wypatrzy. Tak, prosimy. Nie, to lampa błyskowa. I pani z numerem 8 nie pozostanie nic innego, nie ma żadnego wyboru, ponieważ zostanie jej tylko jedna oprawka i pani sobie wkręci, ale wcale nie powiedziane, że to nie jest właśnie ta oprawka, prawda? Tak, dziękujemy. Mili Państwo, wyście się denerwowali, ale jeszcze nie jest włączony do kontaktu. I teraz posłuchajcie. Włączymy do prądu, zapalą się tylko 4 żarówki. I te 4 osoby, których żarówki się zapalą, pozostaną, 4 podziękujemy. Proszę bardzo.
Proszę bardzo, zapaliły się 4 żarówki, mili Państwo. To jest tak, pozostaje pani z numerem 8 pozostaje. Czyli ostatnia, widzicie Państwo, a jednak był. Z numerem 2 pani Kuświkowa zostaje. Z numerem 7 pan Jezierski. Przepraszam, nie świeci się, o nie, nie, nie. Z numerem 1 pan Czechowicz zostaje i z numerem 5. Czyli zostaje 5, 1, 8, 2. A pan, a pozostanie. Czyli tak, dziękujemy numer 6, dziękujemy. Numer 3 też dziękujemy. Numer 4 dziękujemy. I numer 7. Brawami im również podziękujmy, mili Państwo. Kręci. Tak, dziękujemy. Proszę bardzo. <laughs> Są dwie Pani Kuświkowa, nie? Którą wybrać? Wybrała pani. Zobaczymy. I panie Czechowicz, proszę bardzo. Tak, już teraz tym razem pan Czechowicz nie ma wyboru, ale równie dobrze może się trafić, tak jak pani z numerem 8. I teraz powinny zaświecić się wszystkie cztery. Włącz. Świecą się wszystkie? Świecą. Jeśli Państwo przełączę i zostanie tylko jedna świecąca. Ta jedna świecąca wygra ten radiomagnetofon. Denerwujecie się? A, nie wiem, czy publiczność nie więcej od Was. Ale uwaga. Zaświeciła się lampka z numerem 8. Ten radiomagnetofon jest dla Pani. Gratuluję. A Państwu dziękujemy. Takie są właśnie te gry.
I w drugą stronę! W drugą stronę!
A nasze młode lata upłyną szybko tak, a w sercu pozostaje ten złota słonia ślad. A w sercu pozostaje ten złota słonia ślad. Ej, z góry, z góry.
Bo ona wyszła tu najdalej, tu. Pierwsza pani, zaznaczymy, dobrze. Drugą panią prosimy. Dobra, jeszcze nie. Już można.
Całej siły?
Tak, o ile pani uważa. Dobrze, tu było najdalej, tak. Druga jest dalej.
Nie mnie. Proszę. Dobrze, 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 dobrze. Oj, stanęła. Jeszcze nie. Najdalej piłeczka poszła pani numer 2. Uwaga. Nie wszystkie. Wszystkie już się? No jakże, nie wszystkie. Jeszcze. Uwaga, uwaga. Teraz. O, co to było za uderzenie? Co to było za uderzenie? Nie, już drugi raz nie można. Pani, która uderzyła za drugim razem, która to była pani? Proszę bardzo, i nawet na tamtej pani właśnie, bo uderzenie było gdzieś, tak, tu była piłeczka. Ta pani zwyciężyła, brawa! Dla pani Szatanowej. Ona zbiera. Dziękujemy wam, pani miłe. Dziękuję.